Siemaneczko, jestem Przemek i witam Cię w kolejnym odcinku z G cztery Skinsa. Mm, Dzisiaj wyjątkowo nie będzie to seria od tuby do kosy, dzisiaj będziemy sprawdzać e, skrzynkę Test Your Luck, e, dokładnie tą. E, już jakiś czas temu ten odcinek zapowiadałem, on w sumie wypadł mi z głowy i ostatnio na live właśnie mi przypomnieliście, że e, zapowiadałem właśnie test tych skrzynek. E, teoretycznie jest bardzo mała szansa na trafienie, z tym, że ja też chcę otworzyć tych skrzyń e, sto sztuk na dwa boty, więc finalnie będzie dawało nam to trzysta sztuk tych skrzyń. Myślę, że no tutaj musi coś polecieć, naprawdę trzysta skrzyń to jest bardzo dużo, więc tutaj coś polecieć musi. No i co, zaczynamy sobie od, rozlosow- od rozlosowania skinów. Tutaj specjalnie właśnie dałem sobie na koniec filmu, bo powiem, powiem szczerze, że zapomniałem, co ja tutaj e, dokładnie dawałem, więc e, tutaj leci mm, A W P Gałęźnica w stanie lekkie zużycie. E, Losujemy ją, kto będzie szczęśliwcem, który trafi tą awkę. Gilu, full screen, e, full screen lepiej. W takim razie do ciebie będzie e, leciała ta awka, a ja sobie też wezmę tą radę do serca e, na kolejny film. W sumie to już na ten film postaram się nie zapomnieć tego e, powiększyć. No i dobra, tutaj mam akurat do wygrania, to akurat był mój special na tysiąc subskrypcji. Swoją drogą nawet się nie, jakoś długo nie naciszyłem, bo już mamy tysiąc sto. Powiem szczerze, że naprawdę leci super, te, te, te subskrypcje lecą naprawdę jak, jak chore, ale to fajnie, naprawdę fajnie, jest jeszcze większa motywacja do pracy. Nie, tutaj do wygrania była ta M K, e, Temukau, chyba tak się czyta, nie mam pojęcia. W każdym razie jest to skin za pięćdziesiąt cztery złote, e, w stanie field tested, e, i tutaj do ta emeczka leci do Loczek, zajebisty odcinek, ej, to jest niesamowite, bo Loczek e, jest gościem, który ma niesamowite, nie, niesamowitego farta, bo on wygrał już w ostatnim chyba dwa odcinki temu też wygrał skina, no i teraz też wygrał, gdzie naprawdę widzicie tutaj odcinek, tutaj komentarzy było mm, sto sześćdziesiąt osiem, także naprawdę szansa była no mała, żeby to się powtórzyło, no a jednak, a jednak e, Loczek jest w czepku urodzony. Czyli dobrze, mamy, mamy dwa skiny rozdane. E, no i co? I zaczynamy chyba, zaczynamy chyba odcinek. Akurat fajnie, że dzisiaj będzie, e, będą te skrzynie, bo tak naprawdę dzisiaj będzie odcinek taki pogadankowy, bo naprawdę mamy, e, tylko jakbym chciał to zrobić w bitwie. Mamy dzisiaj w sumie mm, troszkę spraw do omówienia, które gdzieś tam w ostatnim czasie e, się wydarzyły na moim kanale. Ale to najpierw spamujemy sobie tych sztuk, chyba pięćdziesiąt jest maksymalnie z tego co pamiętam. E, Myślę, że może pierwszy byśmy sobie otworzyli, e, tak, jest pięćdziesiąt maksymalnie. Myślę, że może pierwszy byśmy sobie otworzyli e, na trzech w Underdogu. Em, czy będziemy na kogoś czekać? Myślę, że raczej chyba nie będzie takiego szaleńca, żeby, który chciałby zainwestować sto siedemdziesiąt złotych na tak chorą bitewkę, także od razu sobie weźmiemy, weźmiemy sobie od razu boty. Em, I co do... Aha, w, chciałem ogólnie p, jakby pogadać o mojej współpracy z G cztery Skinsem, bo już tak jak pewnie widzieliście na live'ach, em, no już coś tam się wyklarowało. Mamy na razie taki miesiąc próbny, który gdzieś tam daje im pogląd, e, ile jestem w stanie zrobić jako, jako ten świeży youtuber. E, No i właśnie wiele osób, wielu osobom się to nie podoba, jakby no też tego do końca nie rozumiem, no bo tak naprawdę mm, Jakby to powiedzieć, ja w ostatnim miesiącu, w tym pierwszym miesiącu swoim YouTube'owym, ja tak naprawdę ostatnio sobie to zliczyłem właśnie specjalnie na, te, na ten odcinek, żeby wiedzieć, wydałem od trzech do pięciu tysięcy złotych na samego G cztery Skinsa. Wiecie, same odcinki od stówy do kosy, ich bodajże było dziesięć czy dwanaście, to już macie tysiąc dwieście złotych. E, special na tysiąc subskrypcji, mamy mm, kolejne tysiąc złotych, czyli już powiedzmy, no niech będzie, że tam wydałem tysiąc, to wydałem tysiąc, już mamy dwa tysiące. Em, no i co jeszcze? No i do tego kręcenie na, na live'ach, tak? Ja naprawdę na live'ach potrafiłem kręcić trzy godziny, cztery godziny na jednym live'ie i to wszystko było jakby z mojego konta szło. Także no ja na przykład jestem bardzo szczęśliwy, że gdzieś tam udało się to dopiąć. E, no bo jakby też dostarczam wam, dostarczam wam tego samego kontentu, który dostarczałem wcześniej, jakby dalej te, em, te live'y wyglądają tak, że jakby kręcimy razem, w sensie takim, że wy jesteście moimi, moimi coachami, czyli, mm, e, czyli wy po prostu sklejacie mi batelki, a ja ją sobie robię i otwieram, tak? No myślę, że to jest spoko, bo jest ta interakcja z widzami, e, gdzieś tam też dużo sobie rozmawiamy na live'ie. Mm, jakby w dziewięćdziesięciu, może w osiemdziesięciu procentach ludzie są na, na plus z tym, w sensie podoba mi się to, że jest ta współpraca, no bo też jakby wiele osób nie rozumie tego, że, em, to jest też z korzyścią dla was, bo jakby ja też będę miał teraz większą możliwość, e, jeżeli chodzi o jakieś, e, fajne skiny dla was, no bo aha, właśnie też zapomniałem, e, do tego jeszcze też w każdym odcinku przecież roz-, przecież rozdawałem skina za trzydzieści, za pięćdziesiąt, nawet był odcinek, gdzie rozdawałem za sto złotych, więc tak naprawdę to się zsumowało i zebrała się naprawdę konkretna suma. E, no i no nie oszukujmy się, no powiedzmy, że wydawałbym uśrednimy trzy cztery tysiące miesięcznie, gdzie w skali roku to wychodzi trzydzieści czterdzieści tysięcy na samego G cztery Skinsa i na samego YouTube'a, jakby no w-, jakby kręcąc za swoje, z samego YouTube'a nigdy w życiu bym nie, nie zarobił czterdzieści, czterdzieści tysięcy, em, złotych. Przynajmniej nie na tym etapie, na jakim jestem aktualnie. No i myślę, że żeby zarabiać takie pieniądze, to jeszcze będą lata, naprawdę lata, e, więc jakby tu są jakby same, same plusy, bo jest plus dla mnie, że ja jestem w stanie zaoszczędzić dużo więcej pieniędzy, nie muszę wydawać, e, ponadto też jakby jestem w stanie rozdawać wam lepsze skiny, no bo tak jak sami widzicie, jakby no ja tego nie, nie patrzę dla siebie, ja nie chcę jakoś bardzo tych, e, tych itemów, już wam to niejednokrotnie mówiłem, ja mam fajny ekwipunek w C S-ie, ja nie potrzebuję więcej, jak będę potrzebował, to sobie wpłacę tam coś i po prostu wezmę sobie jakąś lepszą kosę, która mi się bardziej podoba, nie? E, tak to mniej więcej wygląda. E, no już tam widziałem jakieś komentarze, że o, e, współpraca to już unsub, jakby no nie rozumiem trochę tego podejścia, no bo każdy jest tylko mądry do, do gadania tak naprawdę, no a tak naprawdę wrzucić samemu takie pieniądze, no bo tak jak mówiłem, to jest w skali, w skali miesiąca trzy cztery tysiące, no raczej ciężko, tak, no i myślę, że każdy, kto ma wyżej niż, no w sumie, no dobra, nie będę do nikogo obrażał, jakby każdy chy-, każdy po prostu chyba mnie rozumie. E, no po prostu, no to jest jakby coś, co ma, to jest jedyne, jedyne logiczne rozwiązanie.
E, Też właśnie przypominam, z racji tego, że już ta współpraca gdzieś tam jest dopięta, no to e, przypominam też o swoim kodzie, e, kod promocyjny. Kod promocyjny tutaj jest e, Przemko. Bardzo ważne jest O na końcu, bo ktoś mi zabrał właśnie moje U, więc e, tu to daje wam pięć procent do doładowania, daje wam również skin, daje wam również skrzynkę za złoty sześćdziesiąt na start. No i co? No bardzo ważne jest to, żeby musicie mieć po prostu osiemnaście lat. Przede wszystkim, jeżeli już chcecie e, wpłacać jakieś pieniądze, no to e, pamiętajcie o tym, że to, że jakby musicie liczyć się z tym, że możecie te pieniądze stracić, tak? Czyli e, fajnie, gdyby to nie były jakieś wasze oszczędności, tylko po prostu jakieś, powiedzmy, taka luźna stówka czy dwie stówki, którą gdzieś tam macie e, i jakby nic wam w życiu nie zmieni, a możecie sobie gdzieś na fajne skiny wygrać. E, no ale też u mnie na live'ach widzicie, jak to wygląda i też nie zawsze, nie zawsze wygrywam. A jak to w ogóle ta batelka, bo się rozgadałem troszkę na ten temat mm, współpracy, a widzę, że no na razie slipa, na razie slipa, bo mamy cały czas augi. Swoją drogą ostatnio, ostatni odcinek w koszuli dzisiaj widzicie w takiej żonobijce, co prawda nie białej, ale, e, ale czerwonej. E, no jakby no dużo wygodniej, dużo wygodniej. Dzisiaj już nie musimy pajacować w koszuli. No ale myślę, że jak będzie jakaś kolejna okazja, no to, mm, no to na pewno uwdzieję sobie taką e, koszulę. E, Wracając jeszcze do, do tej współpracy i do tego wszystkiego, jakby no ja też teraz w tym momencie nie chcę opierać kontentu na tym, że będę otwierał, e, jakby będę robił odcinki z otwierania jakichś tam z skrzyń, powiedzmy za dziesięć tysięcy, za piętnaście tysięcy, jakby to jest też fajne, bo jakby no nigdy nie, nie mogłem sobie pozwolić na takie skrzynki, teraz jakby mogę, więc fajnie, bo jest to dla mnie nowość. Ale tak jak już mówiłem, nie chcę opierać na tym kontentu, jakby ja chcę zostać na pewno przy serii od stówy do kosy, na pewno o, na początku e, czerwca będę robił tą serię, o której już wam mówiłem wcześniej, czyli jeżeli już płaciliście z moim kodem, to wyślijcie mi, e, wyślijcie na, na Discorda, który jest w opisie do kanału potwierdzenia wpłat, e, screena z tą po prostu wpłatą, ja będę jakby z was losował os- jedną osobę, która mm, będzie mogła wygrać skiny, naprawdę grube skiny w odcinku. Jakby myślę, że to będzie na takiej zasadzie, że po prostu ja będę z wami rozmawiał. Mm. No i jakby po prostu tyle, na razie zdradzać więcej nie chcę. E, jakby no na razie tylko wiecie tyle, że będziemy ze sobą rozmawiać i będziecie wygrywać tam skiny dużo grubsze niż te, które rozdaję pod filmami. Mm, tego możecie być na pewno pewni. E, no i właśnie o to mi głównie chodziło, żebym mógł na przykład kręcić na live po kilka godzin i gdzieś tam nie wydawać swoich e, oszczędności, e, że mógł nagrywać filmy, które po prostu będą ciekawsze, będą grubsze. E, no bo też, tak jak już mówiłem, chciałbym coś tam do tych jeszcze swoich serii dodać. E, teraz tak, jeżeli chodzi o takie powiedzmy droższe skrzynki, to one na moim kanale będą jedynie w momencie, gdy będę kręcił z jakimś innym youtuberem. Na przykład gdzieś tam się zapowiada odcinek w najbliższym czasie z Mateuszyscie po raz kolejny.
E, no i tutaj już też chciałbym na pewno coś na, na większe stawki, na większe pule pokręcić, no bo, bo już jakby jak kręcisz z kimś, no taka seria od stówy do kosy już jest mniej ciekawa, mam wrażenie, niż jak kręcisz taką serię samemu. No możecie też dać znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Um, zaraz do tego wrócimy, bo widzę, że mamy ostatnie dwie skrzynie, skrzynie i tak naprawdę jest, <laughs> jest to, e, czego się mogłem spodziewać. Ale to nic, ale to nic. Dobra, powiem szczerze, że jeszcze zobaczymy, czy kto wygra te potężne pieniądze. Bo tu będzie jeszcze losowanie na koniec. sześć, sześć, kurczę pieczone, osiemnaście złotych jeszcze dla mnie, ty, ale jestem zarobas. Ale ej, w ogóle są jakieś lagi. Odświeżę szybko e, G cztery. No i co robimy teraz? Twórz... E, e, czy ja mogę stworzyć taką samą... A nie, tam, dobra, mogę kliknąć tam u góry, dobra, jestem... Jestem jakiś... Dobra, w takim razie klikamy jeszcze raz pięćdziesiąt sztuk. Myślę, że teraz damy sobie... Myślicie na trzech, na czterech? Damy może jeszcze raz na trzech i po prostu nazwiemy ten film, że otw- otworzyłem trzysta tych skrzyń. Tym, że teraz damy na normalne. Damy na normalne. E, przywołujemy boty. E, no i co? No i lecimy raz jeszcze z tym wszystkim. No powiem szczerze, no trochę się, trochę się spodziewałem, o gdzieś tam miałem z tyłu głowy, że może jest jakaś szansa, żeby jednak dropnąć tego fajnego skina. E, no ale też bądźmy realistami, zero przecinek zero szesnaście to jest naprawdę bardzo mało i no dropnąć coś takiego trzeba mieć szczęście, chociaż ja czuję, gdzieś tam czuję bardzo, e, bardzo e, mocno, że w tej akurat batelce któremuś e, albo bot Crusher, albo bot Ryan akurat tą kostkę albo rękawiczki dostanie, no bo tak po prostu jest zawsze. Jak ja mam e, tryb klasyczny, no to wtedy sypię oponentom, no jakby to jest normalne. To jest normalne. E, też w sumie jeszcze mogę wam przypomnieć o tym, że na moim Discordzie e, mamy specjalny kanał z pomysłami na odcinki, na przykład, więc jeżeli macie coś, e, macie coś fajnego w głowie, coś, co mógłbym zrealizować, mm, a coś, czego nie kręci już trzy czwarte YouTube'a jakby ze sceny G cztery Skinsa, no to będę wdzięczny, jak napiszecie mi tam swój pomysł, bądź ewentualnie na priv. E, ja na pewno, jeżeli coś mi się spodoba i coś będzie nagrane, na pewno nagrodzę was jakimś skinem, o to możecie być pewni. No bo jakby no jak jest jakiś dobry pomysł, no to trzeba go jakoś wynagrodzić, tak? Myślę, że spoko deal. Eee, I co jeszcze, co jeszcze? Chyba tak naprawdę wszystko, co chciałem powiedzieć, to przekazałem. Jakby no też rozumiem, znaczy rozumiem, chciałbym rozumieć te osoby, które mm, d-, piszą komentarze, że no teraz współpraca to unsub, tylko że te osoby po prostu nie wiedzą, e, nie wiedzą, może nie liczyły nigdy tego, ile tak naprawdę tych pieniędzy trzeba włożyć na tą stronę, żeby takie, takie serie mógł re-, móc realizować, które ja realizowałem ja. Em, no i właśnie też, jeżeli chodzi o to rozdawanie skinów, e, no po prostu teraz będzie trochę grubiej, na pewno będzie trochę grubiej dla was. Em, no ale teraz tak naprawdę ten pierwszy miesiąc będzie kluczowy, także na przykład jeżeli chcecie gdzieś tam wrzucić jakieś pieniądze, no to jeszcze raz przypominam o moim kodzie Przemko z O na końcu.
I bardzo ważne, e, screenshot, screenshot z mojej, z tej wpłaty na Discorda, wtedy bierzecie udział w losowaniu. Myślę, że dzisiaj jest dwudziesty szósty, dzisiaj jest dwudziesty szósty w poniedziałek. E, myślę, że jeszcze tydzień czasu maksymalnie, myślę, że ten film wleci jutro, czyli dwudziestego siódmego i myślę, że gdzieś koło trzydziestego będę nagrywał tą, tą serię, tą nową serię, mm, bo chciałbym chyba wrzucić na Dzień Dziecka, tak myślę, taki zrobić prezent któremuś z was. E, chyba spoko pomysł, chyba spoko pomysł, myślę, że będziecie raczej zadowoleni z tego. Mm, na razie widziałem, że tam generalnie dużo osób wpłaciło, ale jest jakby mało potwierdzeń, bo ja gdzieś tam też e, miałem informację jakiś czas temu, ile jest osób, ile osób wpłaciło z moim kodem, no to powiem szczerze, że sporo w sumie jak na to, że na ten, na tamten moment jeszcze jakoś bardzo nie reklamowałem tego, teraz po reklamie gdzieś tam podejrzewam, że jest tego trochę więcej. Też widzę, gdzieś tam codziennie wpadają jakieś screeny na, na Discorda, więc coś tam, coś tam ludzie wpłacają, ale nie ma tego aż tak dużo, więc, więc to mówię. Teraz myślę, że jest spoko moment, żeby gdzieś tam cokolwiek sobie wrzucić i wrzucić tego screena, bo tak naprawdę, tak naprawdę tutaj kwota nie ma znaczenia, może być dziesięć, może być dwadzieścia, może być sto oczywiście, jeżeli chcesz, ale to dużego znaczenia nie ma. Ważne jest to, żeby było po prostu potwierdzenie wpłaty, no i już po prostu wtedy bierzesz udział w tym konkursie, ale to też na pewno więcej informacji co, gdzie, kiedy i jak będzie, myślę, że na Discordzie, ewentualnie na live'ach. Swoją drogą też teraz prawie codziennie streamuję. No i w sumie spoko, bo tak naprawdę ostatnio był stream chyba w piątek, gdzie tak naprawdę było trochę mniej ludzi, e, powiedzmy tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt, a tak ostatnio to mieliśmy dziewięćdziesiąt, wczoraj na live dwudziestego piątego miałem osób chyba sto piętnaście czy sto dwadzieścia, naprawdę super sprawa, nie? Też bił Mati, mateuszyscie, też bił Santiago, e, pokręciliśmy trochę razem, pogadaliśmy, naprawdę fajna ekipka. No i tak jak mówię, fajnie, podoba mi się to, że jakby wy na tym czacie piszecie, że cały czas coś się dzieje, że jakby mogę z wami gdzieś tam się komunikować. To mi się podoba naprawdę bardzo. Ej, co jest z tą batelką? No odświeżę sobie jeszcze raz, bo widzę, że jak otwieram dużo tych skrzyń, to aha, już jest czterdzieści nagle. No nie, to chyba będzie odcinek na konkretny minus z tego, co widzę. Mm, kurczę pieczona. Ej, strasznie przycina, odświeżę jeszcze raz, nie wiem, o co chodzi. czterdzieści dwie skrzynki, no powiem szczerze, że naprawdę liczyłem, że te zero przecinek zero szesnaście procent wystarczy. A tutaj tak jak widzę, to kurczę pieczone jest chyba za mało, chyba za mało. No ale to nic, jeszcze mamy kilka skrzyń, może akurat wystarczy, chciałbym w to wierzyć. Myślę, że no dzisiaj w sumie taki odcinek, jak mówiłem, trochę pogadankowy, myślę, że bardzo nie zanudzałem, ale też jakby chciałem to z siebie wyrzucić, żebyście też wiedzieli jakby jak ja to widzę, jakby no z, jak to też widzi mój portfel przede wszystkim i chyba też mnie rozumiecie, że jak mam możliwość pokręcenia, e, pokręcenia po prostu taniej, E, i jakby te pieniądze przekierować bardziej dla was, czyli po prostu na te droższe skiny, no to chyba tu nie ma, nie ma sytuacji, w której któraś ze stron jest pokrzywdzona. No przynajmniej ja tak to widzę. Jeżeli wy widzicie inaczej, możecie dać znać w komentarzu po prostu, bardzo chętnie przeczytam. Ej, i co tutaj? Co tutaj? Też nic, dalej sześć złotych. Czy dalej będzie dla mnie, czy nie? No niestety, teraz dla Botariana. No cóż, no. Tym razem się nie udało. Tym razem niestety są plecy. E, w sumie sto siedemdziesiąt jedna batelka, czyli mamy trzysta, e, trzysta czterdzieści złotych na minus. No jak to się mówi, trudno, <laughs> trudno. Jakby no nie pierwszy, nie ostatni raz jestem na minus e, w swojej YouTube'owej e, karierze, że tak to powiem. Co, dzisiaj do wygrania będzie skin, właśnie ostatnio sobie wypłaciłem sporo skinów dla was i dzisiaj do wygrania będzie ten e, skin do A W P w Factory New. E, także jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie o tą, o tą awkę, no to co? Łapka w górę, komentarz, subskrypcja przede wszystkim. No i na, na pewno musicie mi potwierdzić to, że wygraliście w kolejnym odcinku. Myślę, że te osoby, które wygrywały w ostatnim czasie, już wiedzą, jak to robić. Loczek na pewno wie, no bo ostatnio już mi to potwierdził. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się na pewno wieczorem na live'ach i w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!